Zadania na spokojnie. 2022 rok, matura rozszerzona, zadanie piąte. Piąte, czyli bardzo łatwe, takie wprost, prosto z mostu. Popatrzmy, dany jest ciąg określony dla każdej liczby naturalnej jakimś tam, wydaje się dość skomplikowanym wzorem, gdzie p jest liczbą rzeczywistą dodatnią. Mamy znaleźć p, dla którego granica ciągu wynosi 4 trzecie. No to jak wszyscy od razu, część może widzi, może nie wszyscy, granica w przypadku, gdy jest ten sam wykładnik przy n, to jest po prostu 7p minus 1 podzielone przez p plus 1. No ale udajmy, że tego nie wiemy i policzmy to niezwykle profesjonalnie. Zauważmy, że tu mamy n do trzeciej. Ponieważ z n dążymy do nieskończoności, to ono nie jest zerem, to możemy licznik i mianownik przez n do trzeciej po prostu podzielić. Co właśnie zrobiłem. Popatrzmy na spokojnie. To wyrażenie 7p minus 1 razy n do trzeciej, no to wiadomo, że zostanie 7p minus 1. Dodać 5pn podzielone przez n do trzeciej to będzie 5p przez n kwadrat. No i minus 3 podzielone przez n do trzeciej to jest minus 3 przez n do trzeciej. Analogicznie w mianowniku będzie p plus 1. Mam nadzieję, że to już wiadomo dlaczego. 1 przez n, no bo n kwadrat przez n do trzeciej to jest po prostu 1 przez n. No i na końcu p przez n do trzeciej. I rzeczywiście, zupełnie przypadkowo, tak, te wszystkie wyrażenia, gdzie n, n kwadrat albo n do trzeciej jest w mianowniku, dążą nam elegancko i miło i grzecznie do zera. W związku z powyższym granica jest rzeczywiście 7p minus 1 przez p plus 1. I co? Oblicz wartość p, dla której wartość dla której granica ciągu wynosi 4 trzecie. No to do rozwiązania jest bardzo proste równanie. Ta granica 7p minus 1 przez p plus 1 równa się 4 trzecie. Ewidentnie widzimy, że mamy do czynienia z proporcją, gdzie iloczyn wyrazów skrajnych jest równy iloczynowi wyrazów środkowych, czyli coś, co zwykle uczniowie nazywają, a to pomnożymy na krzyż. No to bardzo proszę, czyli 3 razy 7p minus 1 równa się 4 razy p plus 1. Wymnażamy. 3 razy 7p to jest 21p. 3 razy minus 1 minus 3. Na prawej stronie 4 razy p, 4p, 4 razy 1, 4. Porządkujemy. Przenosimy niewiadome na lewą, liczbę na prawą, czyli będzie 21p odjąć 4p równa się 4 dodać 3, bo przenosimy. No to wystarczy dokonać redukcji, czyli 17p równa się 7. Ostatnia czynność, dzielimy przez 17, p równa się 7 siedemnastych. I to jest to p.
No, nie piszemy tego w odpowiedzi, bo polecenie brzmi: w poniższe kratki wpisz kolejno od lewej do prawej. No całkiem dobrze, że nam to instruują. Pierwszą, drugą i trzecią cyfrę po przecinku nieskończonego rozwinięcia dziesiętnego otrzymanego wyniku. Aha. Czyli co? Przynosimy sobie wielki kalkulator, no i dzielimy 7 przez 17. 0,411764 i tak dalej. I mają być pierwsze 3. No to bardzo proszę. 4, 1 i 1. I już. I koniec. Takie zadanie wprost. Znowu pod tytułem weź i policz. To wszystko. Dziękuję za uwagę.